Ukraino, mogę kupić od ciebie dawne tereny Czechosłowacji i Zakarpacie? Jasne, akurat mam złą sytuację w kraju. Jasny gwint, udało się wprowadzić komunizm w Niemczech, ale nie w Francji, więc za niedługo wprowadzę u Wenezueli. Brytyjczyk się bardziej rozrosnął, a ja stoję w miejscu Arabio. Wojna. Błagam, oszczędź mnie, zrobię dla ciebie wszystko, ale mnie zostaw. Dobra, zostawię ci te tereny, ale masz być moją marionetką. Dobrze, wolę to niż zniknąć z mapy. Przy okazji zabrałem tereny tych wypierdów. Czas na zajęcie Ameryki Centralnej. H M M. To państwo w Europie ma podobną nazwę do mnie, myślę, że zgodzi się na sojusz. Jeśli Brytania odnawia swoje kolonie, to ja też mogę. Algieria, przyszedł czas na zemstę za rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty. Oj nie, żadnej zemsty nie będzie. Oj będzie, będzie. Teraz ty, Maroko. Tutaj wejdę sobie po cichutku. Nie zauważyli? No to je budu. Angolo, szykuj się. Na co? Na upadek. Jeszcze podbiję tych dwóch pode mną i będzie git. Wróciłem do Europy i Benelux anektujecie. Podbiję jakieś tereny w Afryce, aby być bezpieczny. Udało się.